Cześć, witajcie, z tej strony Siema. Jestem dzisiaj z Rosjanem, czyli Tesia.
Siema, siema.
No jesteśmy na naszym serwerze, więc tak. Y, Serwer jest y, hostingowany przez CraftServe, hehe, lagów nie ma. I tak. I może im pokażemy, tak?
Mm, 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 dobra.
No dobra, no to... Czekaj, to ja to rozwalę.
To rozwal.
Dobra.
Okej.
Tak mniej więcej. Na razie jeszcze spawn jest trochę pustawy, bo spawn ma dwa dni. To znaczy no jeden dzień praktycznie. No dobra, chodź tu.
<laughs> Ale, ale ważne jest to, że mamy już coś z wełny zbudowane.
Pokażemy. Zaczynamy od tego.
SpongeBob tam jest, taki fajny.
Tutaj mamy nasz główny regulamin serwera. Pokaż, żeby nie było.
No więc tak, no to ja przeczytam. Bo to jest jeszcze do starego, bo niestety admin jest zmieniony. Mm, właścicielem teraz jest Dziki, Dziki Wąż.
Powinno to być dziki wąż.
Mm, no, szanuj graczy i adminów, nie grifuj i nie cheatuj, nie spamuj i nie obrażaj. Wszystkie bugi zgłaszaj administracji. Yy, za uciekanie z P V P, ban na pięć minut lub czyszczenie E Q. Za spamowanie jest mut lub ban. Admin to nie taksi, nie daje itemków i nie tepa. Nie proś o darmowego V I P a lub admina. Nie zabijaj nowych graczy lub graczy bez E Q.
No tak, to samo.
Znowu mi się nudzi.
Tak, chodź tutaj do V I P a.
No, jako, tak ogólnie wiem, widać u mnie, że mam Nodusa, no ale standardowy admin powinien mieć Nodusa.
Pokażemy. Dokładnie.
No i tutaj mamy tak, ym, mamy tutaj o V I P-ie, ym, więc tak, V I P zwykły daje dar, y, diaksowego seta, y, prosty teren, y, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt wyrównany przez komendą, y, ranga V I P przed nickiem, to jest taki różowawy kolor. Y, brodawki na start jeszcze dostaję i to jest cena sześć piętnaście, nie wiem co tu dał, sześć szesnaście, dobra, trudno. Jest jeszcze S V I P, um, no znowu się nudzi. Um, no i S V I P daje um, to, że dostaniemy diaksowy set prot, prot trzy na start, a rangę V I P przed nickiem to jest taki ciemniejszy, ciemniejszy różowy. Napisz mu, żeby ogarnął. Um, I prosty teren sto na sto, dowolne pięć rzeczy z alchemii, koks jabłko i mieczyk, y, trzy dwa, czyli Sharpness trzy, Fire dwa za jedenaście złotych. Jak na razie, y, tutaj na spawnie no nie ma za dużo i mamy na razie trzy, trzy teleporty.
Teleporty.
Y, jeden jest no na muchę, lecimy na muchę.
Chodź na muchę najpierw.
Czemu nie działa?
O.
To jest zepsuł muchę.
Nie wiem, command block może się zrobić. Dobra, to chodź na jedzenie.
Dobra. Później, później to naprawię, ale mucha jest tutaj. Tutaj jest mucha.
Chodź na jedzenie.
I tutaj na muszę, no tepa na tą muszę.
Proszę.
Kurde, pies mi szczeka. Mógł gdzieś, dobra, trudno. No i dobra, idziemy y, na jedzenie. Tutaj jest tepa, tep na jedzenie. I tutaj, no, świnki są. I krowy.
Patrzcie, jak to fajnie działa.
No, ogólnie wejdę tutaj na górę. No i tak. Tutaj jest taki mechanizm.
Właściwie zespawnił. Hehe, zespawni dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści.
No, tak dla, dla pokazu. No.
Ogólnie to bardzo szybko działa, zajmuje to mniej więcej stak, mie- stak mięsa w minutę max. Chodź na spawn.
No, bez, bez spawnienia.
Chodź na spawn, ukośnik.
Dobra, spawn. Aj. A ja nie mogę, tepnij mnie do siebie, bo ja mam wyłączony czat i nie mogę pisać.
Eee, okej.
Aha, i włączyłem aż przez przypadek tego, Kilaurę. I nukera, jak się nukera wyłącza?
Nie wiem, chodź.
Czekaj, ja to wyłączę.
Sklep S M S. To jest...
Kurde, faile.
Nie wiem, ja nie gram na Nodusie, mi wystarczy sam radar jako administrator.
Dobra. Dobra. I tutaj mamy jeszcze sklep S M S.
Sklep S M S.
No i tak, w sklepie S M S tutaj możemy, no, y, kody zwrotne do mnie, do Rusjana lub do y, Dzikiego Wąsza.
Tutaj jest cały opisany.
No i tak. Za y, dwa złote czterdzieści sześć groszy można kupić trzydziesty level lub napierśnik Protection trzy. Y, no i to jest, no to jest dwa czterdzieści sześć. Za sześć piętnaście siedemdziesiąty level lub dowolne dwie części seta, tam Pro cztery.
Dobra. Nie czytaj im, sami sobie przeczytają, jak wbiją na serwer.
No i ogólnie tak chwilę, chwilę tak stanę, może niech, niech zobaczę.
Dobra, tepam cię. trzy, dwa, jeden.
No, dobra. Ja tam się lubię ro-,
Chodź, pokażemy SpongeBoba od środka.
A SpongeBob taki...
Musz... Muszkę pokazywałeś?
Muchę? No, pokazywałem muchę, no. Byłem na muszce.
SpongeBob genialny, kanciastoporty.
No, bo ja go zrobiłem, nie? Tylko kto mu wyrył dziurę w głowie?
Tu, tutaj ma genialne wejście. Nie wiem, jakiś zły dzidziuś.
Nie wiem czemu.
Jezus.
Był mało... Bo miał pusto w głowie. <laughs>
<laughs> To było słuchaj. Ciekawe, kto to napisał.
O, ciekawe. Nie, ogólnie tutaj jeszcze, tu jest tak jakby główna linia P V P. Um,
Jak na S K K F jest za trzeci, czwartej edycji. Czy trzeciej.
no, tutaj można wpaść do, tutaj do pajęczyny. No i już jest praktycznie po tobie.
Tutaj mamy klateczkę, jeśli ktoś chce.
Tu jest klatka jeden na jeden, dwa na dwa, czy kto ile chce. Ale to tak bardziej mi się wydaje jeden na jeden.
Dwa na dwa zrobiłem potem większą.
No. Weźmy napisz, żeby ogarnął. Bo już na tym uzbierałem trzydziesty level prawie. No już mam trzydziesty.
Napisał dorba. Dorba.
Dorba, torba. Mm.
Lol.
Loli. No. Oj, X-raya włączyłem. <laughs> Trudno. No i to chyba ogólnie tyle. Czy jeszcze coś?
Nie wiem, chyba tyle.
No.
Czekaj, czekaj. Tyle czy... White, poczekaj.
Chyba wszystko pokazaliśmy.
A, jeszcze mój proedo epicki jail, z którego da się wyjść komendą spawn.
No. To jest po prostu mózg nad mózgami.
To prawda. Dobra.
Um, ale ogólnie tak jeszcze, tak no, na nos.
Chodź na nos SpongeBoba.
On ma takie nogi jak kaczka, tak powiem. Jak kaczor no, Donald. Właśnie.
<laughs>
Kaczora Donalda zbuduje.
I co ja mam na głowie?
Nie wiem, ty masz w plecach jakąś kratę. Dobra, skrzynka. No i dobra. No to tak może. I patrzysz, patrz się skrzynką w, trochę w twoje prawo.
Okej. Czekaj, skrzynko.
Dobra, dispenserze. O, dobrze. No i
<laughs> Jak się uśmiecham.
tutaj chyba się z wami pożegnamy.
No zapraszamy na serwer.
Zapraszamy gorąco na serwer. Yy, miło będzie zobaczyć nowe osoby.
Właśnie.
Więc...
Chwilowo jest na tą obecną chwilę dziesięć slotów. Jeśli będzie taka potrzeba, to powiększymy oczywiście. A na razie tutaj widzicie, ile osób gra, w tym trzy to administracja.
No. No i ktoś zniszczył nosa i dostanie chyba za to bana ode mnie. Na pięć minut.
A, a unbana ode mnie.
<laughs> Skrócił mu nos. No, więc to chyba na tyle. Więc do, do zobaczenia, cześć.
<laughs> Na razie.